Na pewno widzieliście na internecie takie filmiki, gdzie auta jeżdżą i driftują obok takich stożków i akurat w nie nie wjeżdżają. Jak zapewne wiecie, to jest to wszystko nieprawda, to jest wszystko ustawione i w tym filmie wam pokażę, jak takie filmiki są zrobione. Więc najpierw musicie wybrać mapę w BeamNG, która jest taka płaska, oto jest, myślę, bardzo płaskie. Teraz klikacie na Escape, aplikację interfejsu użytkownika, dodaj aplikację, powtórka. Tu jest, to klikam na to i to gdzieś stawiam na ekranie i tutaj postawiłem moje. Teraz klikam na Escape dwa razy i mam to tutaj, więc teraz klikam tutaj na nagraj, na ten czerwony przycisk i jadę jakoś tym autem, tak nie będę jechać daleko, bo im dalej pojadę, tym więcej będzie roboty później. Teraz kliknąłem zatrzymaj nagrywanie, to się to odtworzyło jeszcze raz. Teraz kliknąłem na J, żeby zobaczyć jeszcze raz. Nie chciałem jechać bardzo daleko, bo tak będzie łatwiej. Teraz klikam na F jedenaście i tutaj wybieracie Camera Path Editor na górze i to jest teraz tutaj. Klikacie na New. Teraz tutaj wam się pokaże taki suwak. Jak ruszam tym suwakiem, to auto się rusza tak samo jak jechałem wcześniej. Mogę to zatrzymać tutaj na połowie i, i kliknąć Play i auto jedzie tak jak jechałem wcześniej. Biorę to teraz na zero. Teraz klikacie na Window i Asset Browser. Teraz chwilkę czekacie, aż to się załaduje. Teraz tutaj pod Shapes i Race. Teraz jeżdżacie tutaj troszkę na dół, aż znajdziecie cone kropka D A E. To to przesuwacie tutaj do gry. To, to możecie zamknąć i macie tutaj taki stożek. I teraz to wam się zamknęło, więc musicie znowu Camera Path Editor kliknąć, wziąć to na zero, klikacie na stożek, jeżeli się, jeżeli nie będzie działać, to tutaj schodzicie na dół i klikacie na cone, żeby go ruszać, to nie klikacie tutaj, bo wtedy będzie się podnosić, tylko klikacie, jak będzie widać ten, ten żółty kwadracik o tutaj, to będzie się ruszał po ziemi. To stawiam na przykład tutaj, klikam kontrol D, kontrol D i cały czas trzymam myszkę. Tak i tak jadę dookoła auta. Teraz jak tak okrążyłem auto, klikam na Camera Path Editor, klikam na Play, aż auto pojedzie tak troszkę, o tak na przykład. Znowu nie mogę teraz kliknąć na stożka, więc jadę tutaj na dół i robicie to samo. I teraz, żeby auto zaczęło znowu jechać, możecie kliknąć na J dwa razy szybko, żeby auto nie pojechało zbyt daleko. Teraz po prostu kontynuujecie. I teraz jak widzicie, auto przyjeżdża przez to i to będzie naprawdę wyglądać dziwnie, więc trzeba tak uważać, żeby, żeby auto nie dotykało tych stożków. I to tak działa, że jak położę przed tym autem stożek i puszczę, to auto po prostu przyjedzie przez niego i się z nim nic nie stanie. Więc zbudowałem teraz coś takiego. Teraz jak wezmę tutaj znowu Camera Path Editor, wezmę to na zero i to włączę, to widzicie, że to auto bardzo ładnie jedzie tutaj pomiędzy tymi stożkami. I teraz pomiędzy tymi stożkami zostawiałem dużo miejsca, żeby film wyglądał lepiej, to trochę więcej tych stożków tutaj postawię. Więc teraz te szpary wypełniłem większą ilością tych stożków. Teraz mogę znowu otworzyć Camera Path Editor i Zobaczyć, jak to będzie wyglądać teraz. No, teraz to wygląda bardzo ciekawie tak z góry. Auto żadnych stożków nie dotyka, więc z tego jestem bardzo zadowolony. Klikam F jedenaście, teraz biorę to z powrotem na zero. Teraz jeżeli chcecie, żeby wasz film wyglądał tak samo jak te na YouTubie, to można o to usunąć, klikając na aplikację interfejs użytkownika, edytuj aplikację i to wyiksować, ale ja tego teraz nie będę robił, ponieważ tak mi będzie łatwiej, więc teraz odpalacie jakiś program do nagrywania, na przykład O B S Studio, bardzo polecam. Dużo poradników jest o nim na YouTubie, albo po prostu Windows G. Tak i teraz tutaj pod ujęcie klikacie tutaj na rozpocznij nagrywanie. U mnie to najwyraźniej nie działa akurat teraz, ale e, może u was będzie działać. I teraz to mogę puścić. Tak, auto jedzie. Ładnie w żadne stożki nie wjeżdża i ładnie tutaj zaparkowałem, więc tak to wygląda, więc tak można zrobić taki filmik. No i jak tutaj widzicie, to wszystkie te stożki stoją pod tym samym kątem, więc w taki sposób można łatwo sprawdzić, czy ta metoda została użyta, żeby stworzyć dany film. No więc mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeżeli tak, to się wam na pewno spodoba ten film, który teraz wam się pokazuje na ekranie, o tym, co przyszłe aktualizacje BeamNG mogą zawierać, więc subskrybujcie, łapkujcie. Dziękuję wam za oglądanie. Cześć!